Księga Hioba, rozdział 6. Hiob odpowiedział tymi słowami. Gdyby moją tragedię można było zważyć i położyć na szali razem z mym nieszczęściem, byłyby na pewno cięższe od piasku morskiego. Dlatego moje słowa nie znają umiaru, bo utkwiły we mnie strzały Wszechmocnego, mój duch pije ich truciznę, przygniata mnie lęk zesłany przez Boga. Czy dziki osioł ryczy na pastwisku, a wół pomrukuje, kiedy ma paszę? Czyż można jeść pokarm bez soli, albo czy smakuje samo białko jajka? Brzydzę się nawet tego dotknąć, a stało się to dla mnie pokarmem. Oby została spełniona moja prośba i Bóg dał mi to, czego pragnę. Niech mnie zniszczy, niech podniesie rękę i mnie zgładzi. Tylko ta pozostanie mi pociecha i ucieszę się w okrutnym bólu, że nie zaparłem się słów świętego. Skąd mam brać siłę, żeby przetrwać? Jak długo jeszcze będzie się ciągnąć moje życie? Czyż jestem twardy jak kamień, albo czy moje ciało jest z brązu? Czyż nie ma już dla mnie ratunku i zostałem pozbawiony pomocy? Kto bliźniemu odmawia współczucia, ten wyzbywa się bojaźni Wszechmocnego. Bracia moi zwodzą mnie jak potok, jak wody przepływające w korytach rzek, mętne od stłoczonego w nich lodu, zmącone topniejącym w nich śniegiem. Latem zanikają i zostawiają puste koryta. Karawany schodzą do nich ze swych szlaków, idą na bezdroża i tam przepadają. Karawany z Temy wypatrują strumieni, zdążają do nich wędrowcy z Saby. Lecz ich nadzieje zawodzą, docierają wreszcie do celu i stają przerażeni. Tak samo wy zachowujecie się wobec mnie. Zobaczyliście spustoszenie i lęk was ogarnął. Czy mówiłem, pomóżcie mi, użyczcie mi siły, uwolnijcie z ręki wroga, wyzwólcie mnie od ciemiężcy? Pouczcie mnie, a zamilknę, powiedzcie, w czym pobłądziłem. Czy szczere słowa mają być w pogardzie i czy to ma na celu wasze upomnienie? Czyż macie zamiar potępić moją mowę, czy słowa zrozpaczonego są wiatrem? Wy nawet o sierotę los rzucacie i targujecie się o przyjaciela. Teraz jednak spójrzcie na mnie, na pewno wobec was nie skłamię. Zwróćcie się, proszę, nie stanie się nic złego. Zwróćcie się do mnie, słuszność nadal jest po mojej stronie. Czy mam na swym języku nieprawość? Czyż moje podniebienie zła nie wyczuwa? Zobaczcie, kochani, Hiob staje w takim miejscu, gdzie mówi, te wasze słowa się u mnie nie sprawdzają, dlatego że mówi, jestem pewny, że jestem blisko Pana Boga. Jestem pewny, że nie ma zła u mnie. Mówi, czyżbym nie wyczuwał na podniebieniu zła? Mówi, naprawdę mam to ogarnięte. Kochani, w tym nie ma jakiejś pychy, tak się przynajmniej wydaje. To nie jest tak, że Hiob jest grzesznikiem, który nie widzi, że jest grzesznikiem. Nie, no, wydaje się, że nie ma w tym pychy. A jednocześnie mówi, zobaczcie, Bóg mnie po prostu zatruwa swoim działaniem. Mówi, mam takie doświadczenie, jakby Bóg był moim wrogiem. I mówi, nie wmawiajcie mi takich prostych reguł, Gdybyś był dobry, to by to się nie działo, skoro to się dzieje, znaczy, że musisz być zły. Hiob mówi nie, a może jest możliwe takie zło, które się dzieje, mimo że jesteśmy dobrzy. Może jest możliwe takie zło i wcale ono nie pochodzi od Pana Boga, nie jest żadną karą, nie jest żadnym, nie wiem, jego doświadczaniem, tylko się po prostu dzieje, bo się dzieje. Kochani, bardzo ważna jest ta księga. Ona stawia bardzo wiele pytań, ja wam to w każdym rozdziale nie dam odpowiedzi. Tylko chcę, żebyśmy te pytania usłyszeli, bo my lubimy w chrześcijaństwie takie proste odpowiedzi, taki bardzo prosty świat, dobro, zło, grzechy, świętość, robisz dobrze, jesteś dobry i Pan Bóg ci błogosławi, robisz źle, to jesteś zły i Pan Bóg ci nie błogosławi, albo po prostu zły cię dopada i jest po robocie. Jak się okazuje, kochani, rzeczywistość jest dużo bardziej skomplikowana i można być dobrym, świętym, blisko Pana Boga, jednocześnie doświadczać ogromnie trudnych rzeczy. No zobaczymy, jak to pójdzie dalej.